Dobry, dzień dobry, to jest pan Alanek, a tu pan Błażejek.
Pamiętaj ciebie.
I są na dachu. Dobra. O kurde. Co to jest? To jest most. Dobra.
Andrzej! Do you speak English?
Oh my gosh!
Co? Myślałam, że spadła dyszka. Stary.
Byś wtedy chyba nie wyszedł.
No nagrywaj nas.
Nagrywam.
Leciał już tak albo roki pewnie.
Dobra, ja tam wchodzę! Trzymaj kamerę, Błażejek.
Alanek, Alanek, Alanek.
Tak. Trzymaj kamerę i nic nie rób. Nie rób. Ani nic.
Potrzymasz? Bo chcę tu wejść. Czy będę nagrać?
Ale na dachu w trójkę będziemy.
No dobra, daj. Będę trzymał kamerę. A ja nie chcę już na
Dobra, dawaj. Witam, witam, jesteśmy w trójkę na dachu i jest zajebiście. Co ty, gościu, robisz?
Alanek. Tu już nie żyje.
Dobra, na razie, widzowie, za chwilę nagramy kolejny odcinek!
To poradzę tego na